Siema, z tej strony Barxxx. Chcę was zaprosić na live'a, który odbędzie się na Twitchu. Jeżeli chcecie, to będzie link w opisie lub po prostu wchodząc na mój kanał. Po prostu przechodzicie na kanał na Twitchu. I tu będzie od godziny dwudziestej, dzisiaj, jutro, pojutrze, no i w piątek. Bo w sobotę, wiadomo, z wiadomych <laughs> powodów się nie odbędzie. I pierwszego być może krócej, chociaż uznajmy, że od dwudziestej przez te cztery dni się będzie odbywał. Fajnie jakbyście weszli, bo byście mi pomogli, jeżeli chodzi o... Bo czym więcej osób ogląda, tym bardziej są te streamy oglądane. Do tego no na pewno jest lepsza jakość, jest dużo łatwiej streamować, mniej jest niespodzianek. Zresztą myślę, że to jest tak dobry eksperyment. Dwa streamy wczoraj i przedwczoraj zrobiłem na Twitchu, żeby sprawdzić, jak ta platforma się sprawdza. Myślę, że jest ok, w porządku. Mam nadzieję, że znajdziecie czas, żeby wejść chociaż zobaczyć, ale też bym chciał poznać waszą opinię, bo niestety, ale streamowanie na YouTubie jest trudne. To było na tyle, trzymajcie się, cześć.